Cześć, siemano, witajcie, z tej strony MafiaSolec i bardzo serdecznie witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale i zaczynamy wakacje 2K22. Jak wakacji dobrze nie zaczniemy, to i dobrze nie ponagrywamy, więc lecimy takim oddzielnym let's playikiem, żeby to fajnie siadło, no i coś pięknego na samym starcie, jak dobrze widzicie i pewnie poznajecie, bo no tego Władzia już można długi czas obserwować u Kasztana na fanpage'u i już niedługo będzie tam mogli, mam nadzieję, obserwować go właśnie w swoich modyfikacjach. Bardzo serdecznie tutaj Kasztana z tego miejsca pozdrawiam i już nie mogę się doczekać, aż wy też będziecie mogli na tym wspaniałym ciągniczku sobie pograć, bo no naprawdę robi wrażenie. 10 na 10 to jest 25 koniowy potwór. Nie no, żartuję, on tam ma chyba około 30 koni. Mniejsza z tym, nieważne, nie rozczulajmy się teraz. Pomyślałem, że fajna akcja. Często mówicie, że te opryski omijamy, mało kiedy tego jest, więc postanowiłem, że zrobimy sobie taką bardzo fajną akcję, jaką będzie pryskanko. Ścieżki porobiłem wczoraj, przygotowałem wszystko. Zestaw generalnie naprawdę kozacki, pod względem tego, że ta 30 tak jakoś inaczej zmodyfikowana niż zawsze, ta kabina puszka fajną robotę zrobiła, ale ogólnie te opryski załadowane na tym wyglądają naprawdę ciekawie, także nie mogę się doczekać, aż wreszcie na jakiejś serii zaczniemy się tak bawić i faktycznie to wszystko pryskać. Są plany na fajną serię, jedną, drugą, także spokojnie czekajcie i tam na pewno coś fajnego wymyślimy. Co? No my wsiadamy do Władzia, nie będziemy się tutaj rozczulać, bo naprawdę no, ciągniczek jest mega konkretny. Pod względem dopracowania to no sami widzicie, tak? Coś pięknego. Ogólnie jakoś całkiem inaczej mi się siedzi. Mało kiedy ja Władkami w ogóle sobie pograłem. Zagramy sobie na biegach, zagramy sobie bez chudów, bo gdzieś tam często na ten temat mi pisaliście. Teraz by się przydało rozłożyć i opryskiwacz, więc tak właśnie w tym momencie sobie zrobimy. Mam dwa pola do opryskania, więc mam nadzieję, że damy radę to ogarnąć. No hydraulicznie to raczej by nie było. No niestety jeszcze takiego opryskiwacza nie ma, żebyśmy musieli sobie wychodzić i ogarniać. Dobra, zróbmy tak, co my tam mamy? Hamulec ino. Do tyłu sobie troszeczkę cofniemy, żeby tu już od poprzeczniaka dobrze zacząć. Możecie dać znać, wariaciki, jak tam u was wakacje, czy się zaczęły, jakie plany, w ogóle czy było z czerwonym paskiem, nie będę mówił gdzie. Czekajcie, dobra, jedyneczka, dwójeczka, przepraszam, tu jest jedyneczka, dwójeczka, Trójeczka. Ok, 9 na godzinę. W opryskach to jest taki maks, jaki tutaj sobie będę chciał zrobić. Wolniej nie ma sensu, bo też będziemy godzinę tak popryskać. Mamy dwa pola do opryskania, więc to na pewno jakoś siądzie. No, także no pochwalcie się, jak tam wam poszło w tym roku. Pewnie niektórzy i też często wielu z was, bo naprawdę patrząc po statystykach, ale wiadomo, statystyki można przekłamać, <clears throat> no to niektórzy już z was na pewno szkoły pokończyli. Ja już powiem wam szczerze, no trochę czasu od tej pory minęło, aż ciężko mi pokminić teraz, ale już będzie ze 6 lat. No powiem wam, że ten czas zapierdziela. Może niektórzy z was skończyli w tym roku właśnie szkoły. Powiem wam, od tamtej pory, gdy już wiecie, przyszło prawko, gdy skończyłem szkołę, to życie leci mi tak, od Sylwestra do Sylwestra, można tak powiedzieć, bo gdzieś ten Sylwester to taki raz w roku, gdzie no tą ekipą fajnie chcemy poświętować, więc gdzieś to się tam liczy, albo od żniw do żniw, bo to już bardziej taki chwytliwy temat bym szczerze rzekł. Już naprawdę mega blisko do tego wszystkiego zostało, ale na ten temat pogadam sobie za chwilę, także no mówię, od szkoły już mi daleko, ale wielu z was na pewno dopiero co skończyło i cieszycie się mega tymi wakacjami. Dla mnie nie ma to już różnicy, bo mam taką pracę, jaką mam i wprawdzie te wakacje, tego się tak nie odczuwa. Tym bardziej jak już moja kobieta też skończyła szkołę, to wszystko, to już też człowiek tego nie widzi. Jeszcze wcześniej, gdy do tej szkoły chodziła, no to jeszcze jak cię mogę. Dobra. Czasami ten free track odwala lipę, ale to musimy się przyzwyczaić. Czekajcie, ja bym wprawdzie sobie tutaj mógł się obsłużyć i od razu zmieniać kierunek jazdy i chyba tak będę robił, to będzie na pewno o wiele szybciej niż mam teraz ogarniać w taki, a nie inny sposób, jak to w opryskiwaczu. Dobra, ogólnie na to pole widzę, że powinno mi wystarczyć. Więc tutaj się nie martwię, w razie W się zatankujemy. <clears throat> Także no te wakacje no są jakie są, naprawdę zaczynacie fajną pogodą, bo następny tydzień jest mega zapowiadany, więc tutaj naprawdę niektórzy sobie łodziją, a tak szczerze no mówię, ja to teraz bardziej liczę od żniw do żniw, tym bardziej, że w tym roku te żniwa u mnie będą inne. No i właśnie, co ja tu robię, pewnie spytacie, bo zaraz wam pokażę, jaki mamy czas, tylko sobie gdzieś tam dojadę do końca, opryszczę ten, żeby mieć dookoła zaznaczone całe pole. Tak, oczywiście gramy bez GPS-a, tu nigdzie Bravo 300 nie widzimy niestety, więc się nie będę rozczulał. Po to mamy ścieżki, żeby sobie tak fajnie pograć na luzaku, bo o to chodzi właśnie w let's playach, żeby nigdzie się nie stresować, zrobić sobie luźną akcję. Czasami te, że tak powiem, luźne akcje wychodzą jeszcze gorzej Niż normalne stworzenie serii, bo gdzieś tam nie ukrywam, ale czekajcie, teraz by było. Dobra. Gdzieś tam tworzenie serii zajęłoby mi podobny czas. Czasami, znaczy może nie cały, ale gdzieś tam na pewno jakiś zalążek by było tworzenie jakiejś tam serii niż ogarnianie takiego let's playa, bo szczerze pół godziny na pomysł. Wszedłem, pochodziłem, pobiegałem, pomyślałem, co tu zrobić, co ogarnąć, czego na kanale jest mało, co byście chcieli raczej zobaczyć. No i tutaj tak wyszło właśnie, że te opryski, więc no sprzęcior zacząłem szukać, pomyślałem od razu o Władku, bo już mam go chwilę czasu, bo mi był potrzebny do właśnie jednej serii, ale to w swoim czasie zobaczycie. Boże, już się bałem, że nie pryszczę, ale ino pod światło to tak widać. O, tu jest o wiele lepiej. Ze słońcem, ale kurna, Geppetto jedzie normalnie Władziu. Władziu? <clears throat> I tutaj mówię, dobra, bierzemy Władzia. No i opryskiwacze były trzy. Jeden zawieszany, jeden zawieszany i te dwa właśnie takie ala ciągane. Jeden krukowiaka, ale tak mówię, kurde, ten krukowiak nawet nie szczepiałem, jak zobaczyłem, jak ten wygląda. Mówię, kurde, fajny opryskiwacz. Co będziemy się tam zastanawiać. Więc postanowiłem i wziąłem właśnie tego. Później szybko ogarnąłem drugi zestaw. No i najgorsze wszystko, co się zaczęło, to ogarnianie pól, bo musiałem znaleźć pola, które będą pasowały mi pod lance 15 metrów. Bo jednak jakby nie patrzeć, to no trzeba było gdzieś pod to się podstosować, żeby w miarę to wyglądało, bo oczywiście nie jest na chybił trafił, jeśli chodzi o wstrzelenie się. Starałem się, aby te ścieżki wyszły równo, tak jakbym to robił na serii gdzieś tam, wiecie, której normalnie potem bym tę jedną dawkę nawozu traktował normalnie, tak? Więc tutaj się gdzieś tam postarałem, żeby to po prostu mega realnie wyglądało. Miałem robić na chwasty, ale chwasty w tym stadium tak cienko widać. Choć no, lepiej by było pewnie widać niż teraz, kurde, na przykład takie to pryskanie, które ja robię, ale bardzo chętnie ja sobie zobaczę później, jak wygląda to na popryskaniu, czy naprawdę udało mi się te ścieżki w dość fajnym <clears throat> stylu zrobić i czy gdzieś tam mijaków nie narobiłem zbyt wiele. U mnie no dzieje się dużo, mam nadzieję, że nie zapomnę, to teraz o, w tym momencie powstawiam wam zdjąnka, co tam się u mnie dzieje. Niektóre zdjęcia już będą miały chwilę czasu, tak jak na przykład kłosy gdzieś tam pszenżyta czy pszenicy. Totalnie wiem, kilka rzeczy mam na telefonie. Ostatnio już takim let's playu wam miałem wstawić i z góry przepraszam, no bo nie wstawiłem, mówię o kopaniu buraków. Totalnie gdzieś szybko renderowałem i klapa. Teraz Jest 8:10, nie ma tragedii, mieliśmy nagrywać Huntera, Rafta i w ogóle, ale Bronka nie ma, mam nadzieję, że się uda to nagrać gdzieś tam, powiedzmy za godzinkę, dwie, żebyście na cały weekend mieli, bo mówię, no mógłbym dzisiaj nie nagrywać, ostatnie dni żeśmy tak cisnęli, bo no kurde, miał być mój wyjazd, a go nie ma. No i niestety lipa totalna, bo nie mam auta i jeszcze nie będę miał z tydzień, więc do siebie na razie póki co wyjechać nie mogę. <clears throat> I tutaj u mnie zboże naprawdę fajnie, bo gdzieś tam ten deszcz, który spadł podczas koszenia, się uratował bardzo, ale to bardzo zboża, więc może nie będzie jakiejś tam ogromnej tragedii w tym roku, choć wiadomo, te nawozy to wszystko, no w mniejszych gospodarstwach dać nawóz teraz i przyjść susza, to by była tragedia, więc w tym roku bez nawozu troszeczkę się to wszystko obyło. Dobra, złóżmy sobie nasz opryskiwacz i będziemy przejeżdżać na drugie pole. Ja sobie bardzo chętnie wyjdę zobaczyć. Mamy mniejszą połowę opryskiwacza. W ogóle Władek, jak możecie posłuchać, on sobie co chwilę obroty właśnie mu latają. To nie są równe obroty. Gdzieś tam będzie to... O! Słyszeliście, no kozak, mega, mega pomysł, bo tak niektóre ciągniki właśnie chodzą, a do Władzia to już pasuje petarda. Dobra, dojedziemy sobie pięknie do naszego, nie będę mu tutaj wrzucał, albo dajmy mu dwóje, ale już na drogowych. Więc no zboża u mnie w porządku. Co najlepsze w tym roku, no szykują się dwa żniwa u mnie, bo jęczmień, który już dochodzi powoli, się zaczyna szykować i nie wiem jak to będzie, ale czy za 2 tygodnie jakieś nie będę zjeżdżał właśnie wtedy. Ogarniemy ten kombajn i od razu zrobimy żniwa jęczmienia. I przy okazji, no mówię, za jednym razem załatwię, że dwie rzeczy, wrócę sobie na spokojnie, obrobię ten filmik, to wszystko i będziemy mogli sobie, wiecie, później pojechać drugi raz na żniwa. Takie już te typowe jak zawsze co roku, które były pojedyncze. Piękny przejazd, mega fajnie to jest skomponowane. <clears throat> Dlatego też, no mówię, mało kiedy miałem tak, że miałem sam jęczmień i też jakiś tam oryginalny. Zawsze najczęściej to gdzieś po prostu on tam był, bo był, ej, czekajcie. Kajo to mam, dobra, to je w liwo. Panie majster, to je w liwo. Kurna, dziod już, dobrze, że, ale się rozdoiły tero, jocie, kręca.
Czekaj, przepuść mnie, panie. Trzeba się szybko zebrać. Dobra, trójka i ogień. Ach. Kurde, ale Włodek ty dajesz. Dobra, szybciej, szybciej nie pojadzi. To jest maksymalna prędkość. Ale wygląda to naprawdę przyzwoicie. Więc no, szykują się dwa żniwa. Miejmy nadzieję, że wszystko się uda. Auto już będzie i z czasem się wszystko zgrać, więc na pewno gdzieś tam w najbliższym czasie będziemy sobie do mnie śmigać tak czy tak, bo mówię, no miałem sobie teraz jechać na spokojnie, to wszystko ogarnąć, tak żeby, wiecie, żniwa się nie stresować. No ale wyszło jak wyszło, zawsze pod górkę, niestety. <clears throat> Jak auto, jak tak to stało, to stało, a później gdzieś tam, wiecie, mówię, a parę rzeczy muszę zrobić, dałem do mechanika i to raz mu dobrali złe części, raz tamto i to tak po prostu schodzi, więc akurat się tak po prostu trafiło, ale to mówię, co się odlecze, to nie uciecze, więc spokojnie do siebie pojadę i to wszystko ogarniemy. Czekajcie, co ja tu muszę kliknąć? Dobra, wszystko jest, ciśnienie, wszystko poszło, gitara, siema, łogiń na tłoki. Tutaj byśmy mogli troszeczkę zwolnić. A nie, zresztą, co będzie mi się tutaj rozczulać, wy na pewno dzisiaj <clears throat> świntujecie. Na zakończenie roku jakoś. Fajna rejestracja, powiem wam. Nie wiedziałem, że taką uda mi się fajnie tutaj zrobić. Także na przyszłość trzeba pamiętać. Więc też nie będę wam jakiegoś długiego odcinka dawał, bo chłopaki na dzisiaj też dla was mają odcinki. Ale przez to, że ja nie mam odcinków na ten weekend, a mam odcinek na przykład... Całe szczęście nie nagraliśmy go, bo woleliśmy coś nagrać naprzód, ale już wczoraj prawie nagrywaliśmy odcinek do mnie na środę. Więc tak bym rzekł 2 na 10. Niestety. I postanowiłem, że mówię, nie, dobra, na spokojnie, tutaj nie będziemy aż tak cisnąć bardzo. Lepiej nagrać coś, co się przyda po prostu w najbliższym czasie. Kurde, zmniejszmy sobie. A, tutaj jest pewnie ten. O. Teraz, kurde, bo ja mówię, co jest nie tak, bo mi źle biega se dorzucił. O, gdzieś tam tak to wiecie, jak się nie widzi skrzyni i to wszystko. I to tylko farming. No to troszeczkę jest z tym. O, jakoś nie wiem, na dwójce spoko, wolno tak to opryski. W miarę to wygląda. Poprzeczniak szybciej, żeby do sąsiada nie zdążyło przelecieć. I tutaj też nie będę was przeciągał z tym odcinkiem jakimś mega długim. I tylko bierzemy się ino za roboty. Dobra, cyk. Cyk.
Dawaj, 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 cofaj, kurde, Bronek, cofaj. Dobra, wyjedziemy. No i tu gdzieś możemy łotpolać, łopryskiwać. <clears throat> Nie wiem, tak z rana powiem wam, ostatnio ja non stop nie mogę się doleczyć, jeśli chodzi o te moje zatoki, więc ciągle gdzieś tam kaszlę, chrumkam. No niczym szkolna 17 bym powiedział. Czasami jest na odcinkach. No ale taki już ten żywot i zwariowane czasy przyszły, że jakieś dziandostwo ciągle się przyplącze. Nie wiem, w tym roku jest w ogóle jakiś szał pod względem, nie wiem co to jest, to są muszki, meszki. Godzina 21 z zegarkiem w ręku, jak to wylatuje, to nie idzie na dworze wysiedzieć, przynajmniej tak jak u nas. Jestem, nie wiem jak w mieście, ale wiem jak na wsiach. Bo u szwogra jak czasami coś wieczorem chcemy porobić, to jest ja pierdzielę. No nie da się, po prostu się nie da, popryszcza się człowiek tym na komary, a one to chwilę i się przyzwyczajają. No nie idzie, tak siadają na, wiecie, na skórze i po prostu tak to swędzi. Nie wiem, ciężko aż to nazwać wszystko. Bo to człowiek ma po prostu tego dość, bo tego tysiące obok ciebie lata i jest po prostu masakra. Śmiało można tutaj powiedzieć. Dobra, dajmy trójeczkę. I to mówię, tego w poprzednich latach nie było aż tak bardzo. No ale w tym godzina 21 i na dworzu nie porobisz. No niestety, więc mam nadzieję, że tego, nie wiem, u mnie nie ma, tylko tutaj jest. Bo będzie masakra w żniwa, nie wyobrażam sobie zbieranie kostek z czymś takim, bo człowiek, wiecie, upocony, to wszystko, no i takie coś ci przyleci, no to jest tragedia, nie? Bo to nie będzie szło po prostu wytrzymać. Także jest masakra. Co, tu jeszcze akurat jak jeżeli teraz nie zapomnę, to wrzucę wam kilka zdjęć. Gdzieś tam z ogródeczka mojego, nie wiem czy mam wszystko pozapisywane, mam nadzieję, że gdzieś tam już, bo już końcówka mi ogarniania została, zostało mi opielić tylko buraki. Tak to kapustę, brokułę, wszystko inne takie mam poogarniane. I naprawdę dość fajnie ten ogródek w tym roku wyszedł. Ups, nie damy rady. Dobra. Nie ma tragedii. Mamy pryśnięte. I w tym roku naprawdę w tym ogródku sporo czasu poświęcam. I sporo pracy. Takich tam u szwogra mieliśmy do porobienia, ale naprawdę fajnie, bo gdzieś tam mam oderwanie od tego YouTube'a. Sobie na spokojnie mogę pojechać i I wiecie, odpocząć od tego, tak można szczerze powiedzieć, wszystkiego w ogródku w ogóle, takie fajne wyciszenie, nawet to samo pielenie, człowiek tam, wiecie, 2-3 godzinki pieli, to tak fajnie idzie sobie odpocząć, muzyczkę sobie włączy i o to właśnie chodzi, że idzie gdzieś tam trochę pochillować, a nie ciągle się spinać o to wszystko. Ale tu pięknie noga lata na sprzęgiełku, nie? Pateronie. Paterojo. O, cię kurna, on już chce tero wrzucić zaro trójkę i ogień na tłoki. Dobra. To poszło. Dobra, niech się składa. Niech się składa, a ja jestem mega ciekawy. Ale jest piękny klimat. No nie mam tego padzika niestety. Bo byśmy to naprawdę bardzo fajnie mogli nagrać, ale o kurde, zobaczcie tutaj. Robi wrażenie. Okej, let's go. Pokaż ty mnie, panie majster. Te dwa poletka mnie interesują. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Co to jest? Zachwaszczenie jest włączone. O, dobra, kurna dziad. No co my tu mamy? Przy słupie to wiadomo. Tu faktycznie nie cofnąłem, bo powinienem wcześniej wyłączyć opryskiwacz, wjechać w tą lukę, cofnąć, to tak miało być. Nie, inaczej. To miało być, że ja od tej strony przyjadę, wjadę tak, cofnę i pojadę tutaj. No dobra, mniejsza z tym. A tutaj tak, gdzieś za wcześnie włączony, no i ten róg nie chciało mi się, to pan bez bicia, to wiedziałem, że tutaj będzie, bo w tym rogu bym musiał taką wąską ścieżkę zrobić, ja mówię, ani sekcji nie ma, ani nic, to tak po dupie to robić kolejną ścieżkę, to nie ma sensu. Gdzieś tam mam nadzieję, że kiedyś w wolnym czasie może wam wrzucę, co robię po godzinach właśnie za YouTube'em, jakiś temat vlogowy, coś w tym stylu, ale najważniejsze teraz to, że idą żniwa. Trzeba już powoli, mówię, fajnie, że gdzieś tam ogarniamy do przodu wszystko, weekend będzie znów wolny, no bo przez to, że nie wyjeżdżałem, mam ponagrywane, no to po prostu zrobimy sobie wolne, bo i tak gdzieś tam każdy ma jakiś zapierdziel i miał już zaplanowane to, że w weekend mnie nie będzie i jeszcze najbliższe dni, więc spoko. Także co, taki szybki odcineczek, ja mam nadzieję, że Let's Play wam się spodoba. Bardzo serdecznie zapraszam już na kolejne odcineczki, ja sam się nie mogę doczekać, kiedy rafcik, ale będzie chyba na dniach, jakoś tak, mam nadzieję, że nie wiem, jutro, pojutrze. Oby trzymajcie kciuki, oby udało się nagrać. Ja wam życzę miłych wakacji, jeżeli ktoś ma teraz wolne, a nie od szkoły, tylko o pracy, to również miłego wypoczynku, zregenerujcie się jak trzeba. Bądźcie zdrowi, dbajcie o siebie w te wakacje, uważajcie na pewno na siebie, żeby wrócić w całości. I co, mordeczki, słyszymy się, bo tu się nie żegnamy, słyszymy się w następnych odcineczkach. Na razie strzałeczka. Miłych wakacji, na razie, cześć!